Żeby biznes zadziałał, musi rozwiązywać problem jakiejś grupy ludzi. Inspirację związaną z Vinted, czyli można kupić coś w lumpie za dwa złote i sprzedać za dwadzieścia na Vinted. I zobacz na przykładzie Rafała Brzoski, jak wymyślił paczkomaty. Jaki problem rozwiązuje paczkomat? Ja to bym zrobił biznes, gdybym miał świetny pomysł. Cześć, witam Cię w kolejnym odcinku mojego podcastu. Ja nazywam się Dawid Pajerski. Na co dzień jestem agentem nieruchomości, liderem zespołu Time, trenerem nowych agentów sieci REMAX Polska, ale również autorem książki Wyjście z butów pracownika. Dzisiejszy temat odcinka to pomysł na Twój biznes. Jak te pomysły tworzyć, jak te pomysły kreować, czy trzeba mieć dobry pomysł, po co w ogóle pomysły na biznes, na czym bazować, jeśli chodzi o kreowanie własnego przedsięwzięcia, ale o kilku również innych kwestiach. Na sam początek istota rzeczy, jeśli chodzi o pomysły. A jest to przelewanie myśli na papier, czyli, czyli wdrożenie w swoim życiu takiej koncepcji, że zapisujesz każdy jeden pomysł, zapisujesz każdą jedną myśl. Być może sny też warto zapisywać, co też polecam robić. W jaki sposób? Najprościej kupić sobie zeszyt, kupić sobie notatnik, mieć go przy łóżku, mieć go w biurze, mieć go w samochodzie, gdzie wychodząc z samochodu na przykład możesz wpaść na, na świetny pomysł. I jeśli chodzi w ogóle o kwestię przelewania tych pomysłów na papier, po co to wszystko zapisywać, to posłużę się tutaj cytatem z mojej książki Wyjście z butów pracownika, gdzie opisałem właśnie przelewanie myśli na papier i to też ma odzwierciedlenie przede wszystkim właśnie przy pomysłach. I wymieniłem tutaj sześć elementów, dlaczego warto to robić. Klarowność i koncentracja, planowanie i strategia. Klarowność i koncentracja, czyli zapisywanie pomaga w uporządkowaniu myśli i skupieniu po prostu. Planowanie i strategia pomaga znowu w planowaniu działań, opracowywaniu strategii. Łatwiej po prostu rozpisać sobie duże zadanie jako kroki do wykonania. Pamięć i przypomnienie. Łatwo do tego wrócić. Wizualizacja i motywacja. To też jest istotne. Monitorowanie postępów. Też właśnie przez to, że możesz wrócić, możesz też zobaczyć, czy robisz progres, czy regres. Komunikacja i współpraca. Może być to też narzędzie współpracy z innymi. Twój pomysł może ktoś będzie wdrażał, tak? Może sprzedasz komuś swój pomysł i tak dalej, i tak dalej. Także to jest sześć elementów, które szczegółowo opisałem w mojej książce. Dlaczego właśnie warto pomysły tworzyć na kartkach, w notatnikach, w zeszycie. Ale okej, załóżmy, że te pomysły już mamy, zapisujemy je, więc co dalej z tym zrobić? Jeśli chodzi o biznes, można wyróżnić dwa typy pomysłów biznesowych. Można wyróżnić pewnie setki różnych, natomiast ten podział ułatwi nam uporządkowanie tego. Możemy patrzeć na pomysły na niszowy biznes, jak i na konkurencyjny biznes. Czym to się różni?
I często bardzo mylnie wiele osób mówi, ja to bym zrobił biznes, gdybym miał świetny pomysł. Tylko zwykle ten świetny pomysł w odniesieniu do takiej sytuacji to jest pomysł pod tytułem tworzę wynalazek, tworzę coś zupełnie nowego. I wcale, jak się okazuje i z mojego doświadczenia, i z doświadczenia przedsiębiorców, z którymi współpracuję, czy wymieniam doświadczenia, jest tak, że tworzenie niszowego biznesu wcale niekoniecznie jest łatwiejsze i wcale niekoniecznie jest potrzebne, żeby zarabiać duże kwoty, odnosić sukcesy. Bo wyobraźmy sobie, że tworzysz samoczyszczący się dywan. Czyli tak, produkt pod tytułem dywan jest wszędzie, jest na to popyt, ale na samoczyszczący się dywan może niekoniecznie, bo niewiele osób słyszało, że coś takiego jest. Sam nie wiem zasadniczo, czy coś takiego istnieje. Ale załóżmy, że nie. To jest pierwszy samoczyszczący się dywan na świecie i chcesz taki dywan wyprodukować. No to zobacz, jaki, jaki jest kłopot. Przede wszystkim y, potrzeba. Komu jest potrzebny taki dywan? Y, jakie spełnia funkcje? Y, trzecia rzecz. Jaki jest koszt produkcji, bo raz jest to wymyśleć, wynaleźć, a dwa, jaki jest koszt produkcji. Czy się nie okaże, że przez to, że on się sam czyści, produkcja takiego dywanu, powiedzmy, pod stolik kawowy kosztuje pięć tysięcy złotych. No to być może nie będzie na to klienta. Być może klient premium nie będzie wcale zainteresowany takim, a może wręcz przeciwnie, może będzie. Natomiast jest wiele elementów, które będziemy niestety testować w takiej sytuacji na sobie, czyli rynek, popyt, konkurencja. I problemem takich niszowych biznesów jest to, że jeśli duży gracz zaobserwuje twoje poczynania, które rzeczywiście może okażą się sensowne, to może po prostu twój pomysł podebrać i zrobić to na przykład pięć razy w, w pięć razy większej skali, z pięć razy większym budżetem, z pięć razy większym zaangażowaniem kapitału ludzkiego i tak dalej, i tak dalej. No to przechodzimy do branży konkurencyjnej i tu kapitalnym przykładem jest agent nieruchomości. Dlaczego zostać agentem nieruchomości? Bo jest olbrzymi popyt. Tego kawałka chleba dla każdego tutaj starczy. Bo to są ciągle rozwody, to są ciągle spadki, to są ciągle powiększające się rodziny. Rodzice dzieci, które już zakładają własne rodziny, więc rodzice potrzebują mniejszego mieszkania, dzieci potrzebują swoich mieszkań. Więc to jest niekończący się biznes. I dlaczego łatwiej jest wystartować jako agent nieruchomości, a sprzedawca samoczyszczących się dywanów? Bo już jest popyt, bo już jest produkt, bo jest już rynek. Natomiast znowu konkurencja jest dużo większa. Zdecydowanie ciężej jest się przebić na tle agentów, którzy już w tym ileś czasu siedzą. Ty wchodzisz do branży, a Pajerski już nagrywa trzydziesty drugi podcast, przykładowo, tak? Więc to na pewno nie ułatwia. Więc i w jednej, i w drugiej kwestii na pewno da się wymyśleć fajne pomysły i na pewno z tych pomysłów da się wykrzesać świetny biznes, tylko właśnie chciałem Ci tutaj dać na początek taki podział, żebyś się zastanowił, zastanowiła, czy iść w stronę niszowości, czy w stronę już konkurencyjności jakiegoś danego rozwiązania, pomysłu, biznesu, produktu czy usługi. Drugi element to jest to, że każdy ma świetne pomysły. Jeśli masz świetny pomysł, naprawdę nie wyróżnia cię to na tle innych osób. Dlaczego o tym mówię? Bo mam wielu kumpli, wielu znajomych, którzy mają świetny pomysł na biznes. I co z tego, że mają ten świetny pomysł, jeśli są ludzie, którzy mają te pomysły znacznie słabsze, ale po prostu działają. Czyli to jest różnica między amator versus pro. To, o czym często mówię, o czym mówi Steven Pressfield. Amator będzie miał świetne pomysły i tyle, a pro może będzie miał i świetne pomysły, i świetne działania, ale nawet jak ma średnie pomysły, to działa z tym, co ma tu i teraz i to wykorzystuje na maksa. I on po prostu działa, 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 a ten y, wspomniany przykład z wcześniej, czyli ktoś, kto ma świetne pomysły, no to czeka na idealny moment znowu i inne z tym związane kwestie. Czyli jeśli masz świetny pomysł, naprawdę to jeszcze nic nie znaczy. Są ludzie, którzy te pomysły będą mieli lepsze i są ludzie, którzy te pomysły będą mieli słabsze. Nie ma to żadnego znaczenia. Liczy się tylko, co zrobisz z tym pomysłem. To jest trochę tak jak takie zaklęcia. Palisz sobie papierosa ze znajomymi, pijesz piwko i mówisz, jutro zaczynamy biznes. Tylko jeden z was z całego grona ten biznes zacznie. Być może nikt, jak masz słabe grono. Natomiast załóżmy, jedna osoba ten biznes jutro zacznie, a ta kolejna dalej będzie wypowiadać te zaklęcia podczas kolejnego piwa, kolejnej imprezy. Od jutra coś zmieniam, od jutra coś zaczynam. Podczas gdy ktoś z tego towarzystwa już to zaczął, już działa i za rok, dwa, trzy jest o tyle lat przed tobą. Także jeśli chodzi o świetne pomysły, fajnie, że je masz, fajnie, że je zapisujesz, ale zrób coś z nimi. Wybierz jeden, wdróż go w życie. Wybierz jeden, sparz się, sprawdź, zobacz, czy działa to na rynku, w którym jesteś. Poczytaj książki. Na większość pomysłów biznesowych są napisane setki książek, naprawdę. Skoro mowa o książce, pamiętaj, że z uwagi na to, że oglądasz podcast, masz kod rabatowy na hasło podcast Dawid, wystarczy na stronie w w w kropka wyjście z butów pracownika kropka p l albo buty pracownika kropka p l wybrać w koszyku albo książkę, albo audiobook, który ostatnio sam przeczytałem, i zamówić sobie egzemplarz z obniżoną ceną. Kolejna inspiracja to są pomysły, które działają za granicą, a u nas jeszcze nie. I zobacz, jedź sobie na wakacje do Grecji, jedź sobie na wakacje do Hiszpanii, może na Słowację, gdziekolwiek i zastanów się, co za granicą działa, a w Polsce jeszcze nie. I to też jest świetny generator pomysłów. Mogą to być, nie wiem, jakieś firmy y, związane na przykład y, z cateringiem. Może to być po prostu jakaś sieć restauracji, której w Polsce nie ma i może chcesz otworzyć pierwszą. I tak dalej, i tak dalej. Tych pomysłów jest nieskończona ilość, ale teraz pomyśl w drugą stronę, bo to nie chodzi o to, żeby wszystko ściągać do Polski. A teraz zastanów się, co jest w Polsce i co działa w Polsce, a nie działa na przykład w Stanach. A co nie działa w Niemczech. Blik, tak? Blik nie działa w Stanach, a działa w Polsce, więc jeśli ktoś by wdrożył Blika w Stanach, to pewnie sukces. Chociaż tam jest chyba inny mental.
Tam jest chyba inny mental i oni tego blika nie, nie potrzebują. Natomiast zobaczcie, jest taki element. Pro tip, ja kiedyś sprawdzałem sobie w ramach pewnej ciekawości mojej, czy są produkty na polskim Allegro, które są droższe na przykład w Niemczech. I znalazłem. Okazało się, że któryś tam telefon, powiedzmy L G, jakiś tam model X, w Polsce kosztował, pamiętam, tysiąc trzysta, a w Niemczech tysiąc pięćset. No to na czym polega biznes? Kupujesz dziesięć takich telefonów i sprzedajesz je na niemieckim eBayu i już jest kasa. Więc dokładnie w ten sposób można tutaj działać. Od kogoś też usłyszałem ostatnio fajną inspirację związaną z Vinted. Czyli można kupić coś w lumpie za dwa złote i sprzedać za dwadzieścia na Vinted. Także kolejny pomysł na taki small business w domowym zaciszu. Czemu nie? Kolejny obszar, gdzie warto się skupić, jeśli chodzi o generowanie pomysłów, szukanie swojego miejsca, to jest główna idea w ogóle chyba każdego biznesu, czyli rozwiązanie czyjegoś problemu. I zobacz na przykładzie Rafała Brzoski, jak wymyślił paczkomaty. Jaki problem rozwiązuje paczkomat? Paczkomat rozwiązuje problem związany z tym, że nie zawsze jesteś w domu. Nie zawsze chcesz, żeby ten kurier przychodził do ciebie do domu, bo masz małe dziecko, bo masz psa, który szczeka i inne. Więc zobaczcie, yy, wydawało się, że kurierzy to już jest świetne rozwiązanie, że poczta jak działa, tak działa, natomiast nic lepszego nie wymyślą. I powstają paczkomaty. To jest oczywiście, to jest właśnie jeden z takich pomysłów yy, mega, mega inspirujących, ale zobaczcie, to nie jest tworzenie nowego rynku. To jest cały czas rynek paczek, to jest cały czas rynek kurierki, to jest cały czas rynek pocztowy. Natomiast w zupełnie innym wydaniu. Więc zastanów się, jak rozwiązać czyjś problem, czyjeś codzienne wyzwania. Warto też zacząć od siebie. Jakie ty masz codziennie problemy? Czyli na przykład masz problem taki, że jak się golisz, to ci wszystko y, wpada do umywalki i musisz tą umywalkę czyścić. To dlaczego by nie wymyślić czegoś pod tytułem specjalny taki woreczek, który rozkłada się na umywalkę i, i później go wyrzuca, żeby nie mieć włosów na umywalce. Być może coś takiego, być może coś takiego już istnieje. Natomiast zobacz, że tych pomysłów dosyć prosto można generować setki, ale chodzi, żeby właśnie je wdrożyć i zastanowić się, czy to właśnie iść w niszę, czy iść w coś konkurencyjnego, czy coś innowacyjnego, ale przede wszystkim ten pomysł biznesowy, żeby biznes zadziałał, musi rozwiązywać problem jakiejś grupy ludzi. Możesz na swoim przykładzie. Możesz zastanowić się, jakie problemy ludzie mają w Polsce i później wejść w obszary, na przykład w zakresie komunikacji, na przykład w zakresie dojazdów, jakie mają problemy, jakie mają problemy w zakresie nieruchomości, tak, na przykład. I znowu level dalej, jakie problemy mają osoby w twoim mieście? Z czym mają problemy? Z czym się mierzą każdego dnia? Te pytania pozwolą ci wygenerować setki pomysłów biznesowych. Z czym mierzą się mieszkańcy twojego miasta? Jakie mają wyzwania? Jakie mają problemy? Jakie mają codzienne problemy? Więc przedstawiłem ci tutaj kilka pomysłów na generowanie pomysłów na biznes. One nie są na zasadzie takiej, że masz tu listę biznesów, w które warto wejść. Specjalnie to tak zrobiłem, żeby podzielić to na kategorie, na pytania, na pomysły. Pamiętaj, żeby przelewać myśli na papier, zastanowić się, czy idziesz w niszę, czy w konkurencyjność, zadawać sobie pytania, rozwiązywać czyjś problem, Tworzyć pewną potrzebę, czy uzupełniać czyjąś potrzebę na rynku i tak dalej, i tak dalej. Pamiętaj, żeby subskrybować kanał. Ja nazywam się Dawid Pajerski i do zobaczenia w kolejnym odcinku w poniedziałek o siódmej rano, żebyś w miejscu, które kochasz lub nienawidzisz, mógł, mogła posłuchać wartościowej treści. Do zobaczenia.